We might have an MO and an explanation as to why we don't have anything else.
Odkryliśmy wzorzec, który wyjaśnia, dlaczego niczego nie znaleziono.
Lab came back with their breakdown.
Przyszły wyniki badań zegarka.
Anything we can profile off it?
Coś istotnego?
Yeah, chemical that ate almost everything except rubber.
Substancja, która wyżarła wszystko poza gumą.
A mixture of sulfuric acid and hydrogen peroxide.
Mieszanka kwasu siarkowego i nadtlenku wodoru. On rozpuszcza ciała.
He dissolves
Yeah, everyone thinks you're supposed to use hydrochloric acid and stuff takes weeks.
Kwas solny potrzebuje kilku tygodni, tej mieszance wystarczą 3 godziny.
This takes 3 hours.
To roztwór pirania.
It's called a piranha solution.
Sprawca nie tylko zabija ofiary, chce je unicestwić.
Sunsub doesn't just want to kill people, he wants to get rid of them. There's a victimology connection we're missing.
Musimy ustalić, co je łączy.
Yeah, well, maybe Penelope can help us find it.
Penelope nam pomoże.
I mean, your average technical analyst look at the junk folder, but not me.
Przeciętny technik nie sprawdza folderu ze spamem. Ja natomiast grzebię w śmieciach, aż znajdę skarb.
I want to wade through the trash until I find something.
Coś wartościowego.
I want to go through all the meaningless until I find something of value.
Dlatego zostaliśmy przyjaciółmi.
That's why you and I are finally friends.
Finally. What did you find?
W końcu, co znalazłaś?
I found an anonymous email with a bunch of numbers and letters where the .com should be.
Anonimowy adres mailowy z przypadkowym ciągiem liter, dlatego wiadomości trafiały do spamu.
It is why all of the victim servers flagged it as spam.
But it's our unsub.
To sprawca?
Well, I would think so, considering the tone of each email is similar.
Tak sądzę, biorąc pod uwagę treść. Wiem, co zrobiłeś mojej żonie, twoje dziecko urodziła.
Whoa. All
So it would seem our unsub thinks pregnant.
Najwyraźniej sprawca uważa, że jeden z nich zapłodnił jego żonę, raczej wbrew jej woli.
Either willingly or unwillingly, I'm guessing unwillingly.
right, do any of our victims have a history of sexual violence?
Byli karani za przemoc seksualną?
Yes, one does. Alan George, sexual assault conviction.
Alan George, napaść na tle seksualnym.
All right, that would give us motive.
Mamy motyw.
Yeah, one that leads to pregnancy.
Taki, który prowadzi do ciąży.
Thanks. Yeah.
Dzięki, przyjaciółko.
Thanks, friend.
You're welcome, friend.
Proszę, przyjacielu.
Okay, first,
Po pierwsze, złapałeś nie tego faceta.
I don't think so.
Nie sądzę.
I don't know who the hell you think I am, but I didn't do that.
Nie wiem, za kogo mnie uważasz, ale nigdy bym tego nie zrobił.
I would never do that.
I'm not the one you have.
Nie mnie musisz przekonać.
Oh, God.
Mój Boże, pamiętasz mnie?
Remember me?
Oh, God.
Boże, przyznaj, co zrobiłeś.
Now admit. That sounds like a confession.
Chyba się przyznał.